Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kryterium porównawczym zbieżności szeregów. Mam nadzieję, że naukę o szeregach zaczęliście od innego kryterium. Dlaczego? Bo to kryterium wydaje mi się jedno z trudniejszych. Zaraz zobaczycie przykłady, ale najpierw zobaczmy, o co w nim chodzi. Chodzi o to, żebyśmy mieli dwa szeregi. Jedno mamy dane w zadaniu. I zadanie jest: sprawdź zbieżność danego szeregu. I teraz, jeżeli zdecydujemy się na kryterium zbieżności, które jest kryterium porównawczym, to po pierwsze, ono zadziała nam tylko, jeżeli ten ciąg w naszym szeregu będzie o wyrazach nieujemnych. Czyli jeżeli wychodzi tam minus jeden do potęgi n tej razy coś tam, to od razu to kryterium odpada. Jeżeli mamy pewność, że wyrazy są większe bądź równe od zera, to teraz tak. Jeżeli zachodzi taka nierówność, że wyrazy są większe bądź równe od zera, ciąg A N jest mniejszy bądź równy od B N, to szereg n od jeden do nieskończoności B N jest zbieżny. Czyli wiem o tym szeregu, że on jest zbieżny, to szereg A N też jest zbieżny. Ja sobie to tak zapamiętuję, że mniejszy od zbieżnego będzie zbieżny. Ok, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. To nie musi być dla wszystkich n-ów. To może być od, pewne, od pewnego miejsca. Czyli istnieje taka liczba naturalna k, że dla wszystkich n-ów większych bądź równych od k ta nierówność zachodzi. To znaczy, że na początku te ciągi mogą się ze sobą mieszać, ale już od pewnego miejsca ten ciąg B N jest większy bądź równy od ciągu A N. Ok, czyli jeśli mam szereg A N i podejrzewam, że on jest zbieżny, ale, ale nie umiem tak od razu powiedzieć, ale znajdę szereg B N, który będzie zbieżny, to mniejszy od zbieżnego jest zbieżny. I dalej, jeżeli będziemy mieć taką nierówność, też nie musi to być dla wszystkich n-ów, tylko od pewnego miejsca i będę wiedziała, że szereg A N jest rozbieżny, to szereg B N tym bardziej będzie rozbieżny. Zapamiętuję sobie to tak, że większy od rozbieżnego będzie rozbieżny. No ale koniec gadania, przejdźmy do przykładów. W przykładach, które za chwilę zobaczycie, przyda Wam się takie twierdzenie. Mamy liczbę c, która jest liczbą rzeczywistą różną od zera. I teraz zachodzi pewna zależność między szeregiem A N a szeregiem C razy A N. Jeżeli szereg A N jest zbieżny, to szereg C razy A N też będzie zbieżny. I tu jest wtedy i tylko wtedy, czyli w drugą stronę też to zadziała. O co chodzi? Na przykład zastanawiam się, czy zbieżny jest szereg jeden przez pięć n. To jest jedna piąta razy jedna enta. O szeregu jedna enta wiem, że jest rozbieżnym, bo jest szeregiem harmonicznym rzędu pierwszego. Wobec tego ten szereg nie może być zbieżny, czyli on też będzie rozbieżny. Analogicznie jakbyśmy mieli jakiś szereg zbieżny, czyli jeżeli ja bym tutaj patrzyła na szereg harmoniczny rzędu drugiego, czyli miałabym jeden przez pięć n kwadrat, jedna piąta razy jeden przez n kwadrat, to nasze c w tym twierdzeniu to jest jedna piąta. jeden przez n kwadrat jest szeregiem harmonicznym rzędu drugiego, czyli jest zbieżny. Czyli jedna piąta razy jeden przez n kwadrat, taki szereg, też będzie zbieżny. Ok, to teraz zróbmy sobie jakiś przykład. Mam takie zadanie. Mam powiedzieć, czy szereg n od jeden do nieskończoności n plus jeden przez trzy n do trzeciej plus n będzie zbieżny. No, po pierwsze, muszę się zastanowić, które kryterium wybrać. Ja dzisiaj chcę przećwiczyć kryterium porównawcze, więc nie myślę o innych. Jeżeli już zdecyduję się na kryterium porównawcze, to dobrze wiedzieć, w którą stronę mam porównywać. To znaczy, czy szukać jakiegoś szeregu większego, który będzie zbieżny, czy mniejszego, rozbieżnego. No i teraz tak. Możecie jeszcze nie mieć takiej intuicji. Ja sobie zawsze patrzę na najwyższą potęgę licznika i najwyższą potęgę mianownika. Tu jest n, a tu n do trzeciej. Jak podzielę n przez n do trzeciej, to wychodzi jeden przez n kwadrat. Czyli ten szereg jest trochę podobny do szeregu jeden przez n kwadrat, a ten wiem, wiem, że jest zbieżny. To mam taki pomysł, że może ten będzie zbieżny. A z kryterium porównawczego będę chciała ten ciąg, który jest tutaj w środku, wobec tego ograniczyć z prawej strony jakiś, jakimś ciągiem, tak, żeby później powiedzieć, że szereg, który otrzymałam tutaj z prawej strony, jest zbieżny. Z kryterium porównawczego ten też wtedy wyjdzie zbieżny. Ok. Chcę tutaj zwiększyć ułamek, czyli licznik zwiększam. Żeby mi się dobrze dodało, to zamiast jedynki napisałam n. Czy to jest prawda, że n plus jeden jest mniejsze bądź równe od n plus n? No dla n większych bądź równych od jeden to zachodzi. Żeby tutaj był ułamek większy, to mianownik będę zmniejszać, czyli na przykład mogę pominąć tutaj plus n. Czy to prawda, Że zajdzie taka nierówność. Tutaj zwiększyłam ten ułamek przez zmniejszenie licznika. To teraz zobaczcie, co tutaj mam. Tu mam dwa n przez trzy n do trzeciej. Coś mi się tu poskraca, czyli to jest dwa przez trzy n kwadrat. No i teraz tak. Po pierwsze musimy się zastanowić, czy ta nierówność zachodzi. Zauważcie, że tutaj mieliśmy wyrazy większe bądź równe od zera, więc w ogóle mogliśmy stosować kryterium porównawcze. Teraz zauważyłam, że zachodzi taka nierówność. Zwiększałam cały czas tutaj ułamek przez zwiększenie licznika, zmniejszenie mianownika, czyli to, co mam z prawej strony, jest większe bądź równe od zera. Możecie sobie też sprawdzić, czy taka nierówność zachodzi. Od pewnego miejsca musi zachodzić, czyli nawet jakby na początku nie zachodziła, to dla dużych nów będzie zachodziła. No ale teraz dobra, jeszcze mi został taki szereg. Szereg n od jeden do nieskończoności. Może napiszę tak, dwie trzecie razy jeden przez n kwadrat. On jest zbieżny. Z czego wynika zbieżność tego szeregu? No, z tego twierdzenia oraz z tego, że szereg jeden przez n kwadrat jest szeregiem harmonicznym rzędu drugiego, szeregiem zbieżnym. Czyli ten szereg jest na pewno zbieżny. Wobec tego z kryterium porównawczego co mamy? Mamy szereg mniejszy od tego zbieżnego, czyli szereg, który był podany w zadaniu od jeden do nieskończoności n plus jeden przez trzy n do trzeciej plus n jest zbieżny. Przeanalizujmy jeszcze raz ten przykład. Miałam coś powiedzieć o tym szeregu. Wymyśliłam, że może to będzie kryterium porównawcze. Stwierdziłam, że on podobnie się zachowuje do szeregu jeden przez n kwadrat. O tym szeregu wiem, że jest zbieżny. Więc moja intuicja podpowiada mi, że ten ciąg A N będę chciała ograniczyć z prawej strony przez jakiś inny, o którym będę mogła od razu powiedzieć, że szereg z tego ciągu B N jest szeregiem zbieżnym. Co tutaj wstawić? No to najlepiej zrobić wiele przykładów, ale ja to robię tak. Licznik zwiększam, mianownik zmniejszam. Jak zwiększam licznik? No, licznik będę zwiększała tak, żeby dodać tutaj coś większego, tak żeby mi się to ładnie zwinęło do jednej potęgi. Tutaj też będę chciała mieć jedną potęgę, czyli nie n do trzeciej i n do pierwszej, tylko samo n do trzeciej. Dlaczego? Bo wtedy mi się poskraca i wychodzi harmoniczny.
Zabrałam tutaj n, czyli tutaj na pewno otrzymałam ułamek, który jest większy, bo co miałam? Większy licznik, a mianownik mniejszy. Czyli jak zrobiłam to dzielenie, na pewno coś większego. Możecie sobie gdzieś tam z boku policzyć, czy taka nierówność rzeczywiście zachodzi. A jak już wyszła, że zachodzi, no to już było z górki. Bo szereg dwie trzecie razy jeden przez n kwadrat jest szeregiem zbieżnym, mniejszy od zbieżnego z kryterium porównawczego jest zbieżny. Najtrudniejsze w tych szeregach i w kryterium porównawczym, które tutaj ćwiczymy, jest to, żeby odpowiednio oszacować, bo tak naprawdę jak zaczynacie, zabieracie się za zadanie z kryterium porównawczego, to nigdy nie wiecie, czy szacować z tej strony, czy szacować z tej strony. Zobaczcie, jakbyśmy z tej strony zrobili na przykład mniejsze od tego i tu w liczniku wpisali n, tutaj też coś i wyszło nam, by, yy, że ten szereg jest tutaj, który mam z lewej strony, też zbieżny. Większy od zbieżnego tak naprawdę może być różnie, może być i zbieżny, i rozbieżny. Ta, to szacowanie z tej strony nic by nam nie dało. Jeżeli chcieliśmy pokazać, że ten szereg jest zbieżny, to musieliśmy z tej strony oszacować przez jakiś szereg, o którym wiedzieliśmy, że jest zbieżny. No ale to kryterium jest właśnie jednym z trudniejszych kryteriów. No i zachęcam Was do tego, żebyście przerobili kilka przykładów i zobaczyli, jak ono działa.